Dzisiejszy fragment Ewangelii, w którym Jezus mówi o sobie jako o pasterzu owiec, nie pochodzi z tego samego, z tej samej części, gdzie jest przypowieść o dobrym pasterzu. Te słowa Jezus wypowiada w trochę innym kontekście. Podczas jednego ze świąt Żydzi pytają Jezusa, czy On jest tym Mesjaszem, który miał przyjść. I w tym momencie Jezus na to odpowiada, że oni nie słuchają Go i nie rozumieją. I wtedy padają właśnie te słowa. Pokazuje, że są ludzie, którzy są przy Jezusie, którzy wydają się, że Mu towarzyszą, którzy Go obserwują, którzy są świadkami Jego znaków, a nie są Jego owcami. Co zatem należy czynić? Czym się charakteryzują i odróżniają od innych ci, którzy należą do Jezusowego stada? Są takie dwie cechy, o których dzisiaj Jezus mówi. Pierwsze to jest to, że słuchają Jego głosu, a drugie, że idą za mną. Słuchać nie tylko w takim znaczeniu odbierać sygnały, odbierać komunikaty, ale słuchać, czyli przejmować się tym, być, tym, być temu posłuszny, co Jezus mówi. Oczywiście dobrze jest najpierw zamilknąć, aby dobrze usłyszeć, o co Bogu chodzi, a dopiero potem wprowadzić to w czyn. A drugie to iść za Jezusem, iść naśladować, tak zastanawiać się, co On by zrobił na moim miejscu, w mojej sytuacji i robić właśnie to. I dać się Jemu poprowadzić, ufając, że On wie, gdzie są najlepsze warunki dla mnie, że ta, ta droga, którą ma dla mnie przygotowaną, wiedzie mnie do szczęścia i do prawdziwego życia. Bo ta obietnica, o której dzisiaj Jezus mówi, która wiąże się z tym byciem w Jego stadzie, byciem Jego owcą, to są takie trzy elementy, które są bardzo pozytywne i, i wydaje się korzystne. Jezus mówi, że po pierwsze, że zna swoje owce, że On je zna. Nie tylko wie, jak się nazywają, nie tylko zna ich imiona, ale zna ich pochodzenie, zna ich trudności, zna ich problemy, zna ich kondycję, ich pragnienia, oczekiwania, nadzieje.
Warto zaufać Bogu, że On mnie zna. Zna mnie może nawet lepiej niż ja znam samego siebie, bo tak często od, od samych siebie uciekamy. Druga obietnica to jest to, że Jego owce nie zginą na wieki, a ja daję im życie wieczne. I tu znów nie chodzi o to życie gdzieś tam w zaświatach, po śmierci, ale to życie, które już tutaj się budzi, które jest czymś więcej niż procesami biologicznymi, które polega na miłości, na przekraczaniu siebie. I trzecie, na którym może chciałbym się trochę bardziej skupić, nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Warto tutaj uruchomić swoją wyobraźnię. Jak wyobrażam sobie bycie w Bożych rękach? Jakie to są te Boże ręce? Są to jakieś takie wielkie łapy z pazurami, które gdzieś tam miażdżą, krzywdzą, drapią i nie pozwalają się uwolnić. Czy może są to takie dłonie, które chętnie się chwytam, gdy tonę? Czy może są to takie dłonie, w których, które, którymi się łatwo się opiekować, które okazują czułość i delikatność? A może są to takie dłonie, o czym usłyszeliśmy dzisiaj we fragmencie Apokalipsy. Są to takie dłonie, które ocierają łzy z oczu. To jest chyba bardzo ciekawy gest, ta obietnica, którą usłyszeliśmy w Apokalipsie. Bóg, który będzie ocierał łzy z naszych oczu. Tego się nie da zrobić niedelikatnie. To trzeba bardzo uważać. A z drugiej strony należy pozwolić komuś, by dotknął moich oczu, moich powiek, moich policzków i stamtąd starł moje łzy. Dłonie Jezusa zostały za nas przebite na krzyżu, ale też po zmartwychwstaniu Jezus ukazuje rany w swoich dłoniach. Pokazuje, że to są symbole Jego miłości, że tak bardzo nas ukochał, że te dłonie, które tyle dobra uczyniły, zostały przebite. Zatem są to dłonie delikatne. Więc dobrze sobie dzisiaj może tak na, na rozmyślanie wziąć obraz Bożych dłoni i siebie w tych dłoniach. Czy chcę się w te dłonie oddać, powierzyć, czy może bardziej ich unikam, bo są dla mnie jakoś krępujące i, i mogę czuć się w nich nieswojo.
Ale to jest też niesamowite, że Bóg nie tylko bierze nas w swoje dłonie, ale także sam siebie w nasze dłonie wydaje, w te nasze ręce, które nie zawsze są czyste, czasami szorstkie, spracowane, czasami jakoś powykręcane przez choroby. Ale Bóg w Eucharystii daje się nam na nasze dłonie. Skoro tak dobrze jest należeć do Jezusowego stada, bo tam możemy być przez Niego poznani, tam jesteśmy obdarowani przez Niego życiem wiecznym i tam możemy skryć się w Jego dłoniach. Jak to się dzieje, że czasem tak trudno nam się zdecydować, by, by Jemu tak do końca się zawierzyć? Może po trosze odpowiedź znajdziemy w dzisiejszym fragmencie z Dziejów Apostolskich, gdzie usłyszeliśmy o Żydach, którzy są zawistni. Źródłem tej zawiści wydaje się, że jest powodzenie Pawła i Barnaby, którzy są słuchani przez tłumy. I z tej zawiści rodzą się dalej grzechy języka, oszczerstwa, podburzanie pobożnych, a fugowych niewiast i zacniejszych obywateli oraz wzniecenie prześladowań. To zawiść, przyjrzenie się, że ktoś ma inaczej, ktoś ma lepiej, często ma takie konsekwencje. I może właśnie tak jest, że gdy już od czasu do czasu stwierdzimy, chcemy być w Jezusowym stadzie, chcemy być w Jego wspólnocie, to jednak patrzymy na zewnątrz i, i patrzymy na tych ludzi, którzy w tym stadzie nie są, a, a też mają dobrze. A my tak się tu musimy umęczyć i te przykazania, i te obowiązki, i tak dalej. A oni są tacy wolni i wydawałoby się, że szczęśliwi. No właśnie. Ale lekarstwem na zawiść jest dziękczynienie. Jest dostrzeżenie tego, w jakich warunkach żyję, czym tutaj i teraz jestem przez Boga obdarowywany, będąc przy Nim, karmiąc się Nim, słuchając Jego głosu, będąc owcą w Jego stadzie, pozwalając, aby to On sam mnie pasł, aby to On mnie poprowadził.